Siema wszystkim. Wyszło niedawno demo Gothic Remake, więc uznałem, że z racji tego, że moje początki sięgają Gothica, czy jakby to powiedzieć, no zacząłem od tej gry poniekąd, to uznałem, że spróbuję sobie tego, szczególnie, że ja osobiście nie mogę się doczekać remake'a, ja jestem dobrej myśli cały czas, a czy będzie tak dalej po ograniu tego dema, to jeszcze się okaże. Także myślę, że nie ma co przedłużać i zaczynamy grę. Zapomniałbym tylko jeszcze jednej rzeczy, a mianowicie o zmianie języka. Wiadomo, Gothic to jest polska gra, więc musimy grać po polsku.
Wciąż żyjesz? Dobrze. Jestem Diego.
Jestem...
Nikogo tu nie obchodzi twoje imię, chłopcze. Chyba że dasz im ku temu powód. Słuchaj, zwykle to ja pokazuję świeżakom, co jest co. Ale lawina odcięła nas od doliny, więc mam teraz ważniejsze sprawy na głowie. Nasi ludzie mają oczyścić ścieżkę, ale znając ich, zajmie im to parę dni. Znajdź sobie miejsce na obóz, bo spędzisz tu trochę czasu. Wszystko jasne?
Jak dobrze słyszę, to jest ten sam aktor głosowy, co mnie cieszy, mnie bardzo cieszy. E, mogę jakoś pomóc?
Mogę jakoś pomóc?
Dzięki, ale nie.
Mógłbym rozbić obóz gdzieś tutaj?
Nie. Ten plac wymian należy do starego obozu. I dopóki nie staniesz się jednym z nas, nie możesz się tutaj włóczyć po zmroku. Znajdź sobie jakieś dobrze osłonięte miejsce. Nasi chłopcy widzieli w pobliżu kanionu cieniostwora. Uważaj na nie. Polują w nocy.
Rozumiem. Dzięki.
Jasne. Witamy w kolonii.
Pierwsza rzecz, o której już mogę coś pozytywnego powiedzieć, to jest dubbing. Według mnie brzmi świetnie. Teraz zobaczmy, jak działa sama gra. Mam... O, pięćdziesiąt F P S-ów, dobra, to ja muszę coś po, pozmieniać. Dobra, odpaliłem sobie grę na wysokich i działa mi w... no dalej w pięćdziesięciu klatkach jakoś. A no komputera nie mam najgorszego, także optymalizacja chyba trochę leży. Jeszcze spróbuję coś zmienić. O, odpaliłem na średnich i już jest lepiej. Pierwsza rzecz, jaka już mi nie pasuje, to jest to, jak blisko jest kamera naszego bohatera. Chyba że to też można zmienić. Dobra, pole widzenia też zwiększone, także powinno już być mniej klaustrofobicznie. I dla mnie, i dla was. Dobra, czas rozejrzeć się po placu wymian, zobaczyć, co tu jest do zebrania.
To kiepski pomysł. Jeśli znajdą mnie tu śpiącego, to już po mnie.
Napisy nie pasują do tego, co mówi postać. W sumie przypierdalam się o nic, ale ja akurat zwracam uwagę na takie szczegóły. Boże, nie siadaj na tym krześle, wstawaj. Wstawaj, kurw. Skrzynka.
Dobra, domek już cały wyczyszczony. Popatrzmy jeszcze tu na zewnątrz. O Boże, mandolina! Gdzie ta mandolina? Zadania, miejsce do spania.
Tylko trzy? Myślałem, że będzie gorzej.
Znajdź schronienie przed nadejściem nocy.
Pozwolisz im dalej dymać. Zauważyłeś, że beczki wracają.
No bariera nie wygląda najlepiej. Wygląda jak wodospad, a nie jakaś magiczna bariera. To ewidentnie do poprawy.
Ale z ciebie poeta. Dobra, jebać to. Sprawdzę tę partię i...
Czy ja dobrze słyszałem przekleństwo w Gothicu?
Dobra. Dzięki, Świstak.
O kurde. No tego to się nie spodziewałem. Aż mnie wybiło trochę z tropu, że ktoś przeklnął w Gothicu. Tu już nic nie ma. Ewentualnie możemy spróbować pogadać z Diego jeszcze.
Hej, ty!
O co chodzi?
A ty jak tu trafiłeś?
Znalazłem się w niewłaściwym miejscu o niewłaściwym czasie.
Y, to znaczy?
Że znalazłem się w niewłaściwym miejscu o niewłaściwym czasie.
Słuchaj, pozwolisz mi się tu przespać.
Uważaj, chłopcze. Na pewno chcesz się tak bawić?
Tylko żartowałem.
To lepiej nie żartuj, bo mało kto ma tutaj poczucie humoru.
Diego nic ciekawego nie powiedział, także lecimy dalej.
Pora rozpocząć nowe życie.
Już mi się jedna rzecz nie podoba, a jest to wymuszenie antyaliasingu, bo przez to, że jest on wymuszony, nie można, oczywiście nie można go wyłączyć, da, oczywiste, ale jak patrzy się na ekran gry, wszystko jest rozmazane i mnie osobiście bolą od tego oczy. Ja na niczym nie mogę skupić wzroku. Nie jestem w stanie grać w gry z włączonym antyaliasingiem. Dobra, może nie będę przeszukiwać każdego kąta, bo nie chcę spędzić nad tym demem trzy godziny, więc lecimy dalej. Ale przyznać muszę, że ogólnie teren, otoczenie jest bardzo ładnie zrobione. Tylko jest ciemno. Momentami bardzo ciemno. Strasznie duży kontrast. Dobra, zwiększyłem gammę na maksa i to wygląda o niebo lepiej. Jest sprint, jak się przytrzyma shift, więc fajnie. No ale gra wygląda jak jakieś demo techniczne Unreal Engine pięć. Tak jak się rozglądam po tym. Jakby jest ładna, ale wygląda bardzo, jakby to nazwać, slopowo.
Jeśli zmierzasz do doliny, musisz poczekać, aż oczyszczą drogę. Wspinaczka po urwisku
Jest zbyt niebezpieczna, wiem. Diego mi powiedział.
to dobrze. A, teraz jeszcze znajdź sobie miejsce do spania.
To ja już pójdę.
Jasne. Powodzenia, żółtodziobie.
No moje zdanie na temat voice actingu utrzymuję dalej, jest y, zajebisty. Naprawdę, według mnie brzmi to świetnie i myślę, że to jest taki saving grace tego dema i możliwe, że całej produkcji. O!
O Boże. <laughs> O nie! O nie! Ta animacja skoku, o Boże. <laughs> O no, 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 no. dziesięć expa, bardzo ładnie. Wytrych, strzała, piwo. Czy mi się wydaje, czy to jest ta sama zawartość skrzynki, co w oryginale? O, widzę, że ten tunel nie jest zawalony. Dobra, zobaczmy, jak wygląda system walki. W sumie takim kilofem bez wyuczenia się walki dwuręcznej to ciężko coś tu bardzo oceniać. Jest powolnie, no ale powolnie też było w oryginale, zaczynając z bronią dwuręczną. Więc może na ten temat się nie będę na razie wypowiadać. Poczekam, aż zdobędę ten mieczyk jednoręczny, który jest po drugiej stronie tej... Który jest po drugiej stronie, jak się stąd wyjdzie. O, wyjście na drugą stronę. A nie. Jednak nie. Poszedłem nie w tę stronę, co trzeba. <laughs> No, po prostu zasypany tunel. I mikstura życia. No dobra, to wychodzimy. Widoki są ładne. Co tu dużo mówić. Nie licząc tego, że gra wymusza anti-aliasing i czuję, jak męczą mi się oczy, to tak poza tym no jest ładnie, ładnie. Graficzka i, i ten tego.
To miejsce się nada.
Mm. Czyli nie ma teraz tutaj tego miecza. Jeśli dobrze widzę. W ogóle bardzo fajny pomysł mieli ze zrobieniem tego dema, bo nie jest to zwykły gothic, znaczy nie jest to ta historia, którą znamy, tylko coś oryginalnego, jakiś taki właśnie prolog do faktycznie kolonii. No i wiadomo, fakt, że wypuścili demo też bardzo fajny, bo to się w dzisiejszych czasach rzadko zdarza, żeby twórcy wypuszczali demo gry. Ciekawe, czy da się wejść tam na górę tak jak w oryginale. Nawet jeśli to na pewno nie od tej strony. A tutaj jest wejście.
Hej, ty!
A kim ty niby jesteś, na Beliara?
Jestem...
Nie o imię pytam.
Dopiero mnie tu wrzucili. Szukam bezpiecznego miejsca na nocleg.
To idź do starego obozu. Słuchaj, nic ode mnie nie dostaniesz, więc nie zawracaj mi dupy.
No dobra, fajnie, są przekleństwa, jakby bardziej dojrzała gra, ale jest to według mnie za dużo w porównaniu do Gothica oryginalnego. Tam jednak aż tylu bluzgów nie było i według mnie lepiej by było, jakby to tak zostało. Oj, dobra. O... Okej. <laughs> Próbujemy jeszcze raz. Kurna, ten bohater porusza się tak wolno, ma takie opóźnienie, zanim zacznie się ruszać. Jest mało responsywny i ciężko jest unikać ataków tych kretoszczurów. Chyba że właśnie będę jakoś... No. Dobra, udało się. Radford mi trochę pomógł, bo zastrzelił jednego kretoszczura, ale przynajmniej z jednym se poradziłem. System walki ewidentnie do przyzwyczajenia się i no z tak słabą responsywnością głównego bohatera to nie działa to najlepiej. Oj, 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 dobra. Nie dziobnął mnie pierwszy przynajmniej. Czemu drugi przybieg? Design ścierwojadów bardzo ładny. Dobra, ja ewidentnie jestem za słaby na te ścierwojady, więc zostawię je w spokoju. Lecę do starego obozu. O, tu ktoś stoi.
Hej, ty!
Drax.
Chwileczkę. To ciebie właśnie do nas wrzucili, prawda? Nie musisz nic mówić, już wiem. Pewnie już wiesz, że tu utknęliśmy.
Tak, szukam bezpiecznego miejsca na nocleg. Podobno łazi tu jakiś cieniostwór.
To prawda. Też go widzieliśmy, wielki skurwysyn. Hmm. Co powiesz na układ? Pomożesz mi upolować to stado ścierwojadów, a my podzielimy się z tobą jadłem i będziesz mógł się przespać przy naszym ognisku.
No dobra, zapolujmy.
Umowa stoi. Jaki jest plan?
Nie potrzebujemy planu. Te ptaszyska są głupie jak but, więc po prostu wpadasz i je zabijasz.
No co on gada? Przecież ścierwojady są niebezpieczne, trzeba uważać, żeby pierwszy nie dziobnął. No jakby co ja mam robić?
No i, no i do czego ja się nadałem? Jakby, jaki był sens tego?
Hej, ty!
Dobra robota. Skoro już tu jesteś, to może mógłbyś znaleźć mojego druha Radforda i sprawdzić, czy nie potrzebuje pomocy. Jeden z członków naszej kompanii, Jorik, zaginął. Sądzimy, że może być gdzieś w kanionie. Rad właśnie go szuka. Do zobaczenia przy ognisku.
No dobra, to e, część questa zrobiona. Dość, e, jakby to powiedzieć, mało emocjonująca, ale przynajmniej dostałem broń jednoręczną. Okej, nie można na razie robić combo, trudno. To idziemy do Radforda.
Hej, ty! Drax przysłał mnie do ciebie. M- Mam pomóc w zamian za nocleg w waszym obozie.
Czyżby? Nie potrzebuję pomocy. Zwłaszcza od takiej pizdy jak ty. Zabieraj się stąd. W podskok.
<laughs>
Zamknij już, kurwa, ten ryj.
Ech. No i sobie nagrabiłeś.
O nie! <laughs> A, spierdalać! Dobra, to muszę chyba pogadać z Draxem i wyjaśnić całą sytuację.
Znajdź Rata.
O nie!
Powinien być gdzieś w kanionie.
No to mam przesrane. Uspokoiłeś się już? Ale ma równą linię. Aha, bo on jemu się nie wczytuje model do końca. Aha. To o to chodzi. Dlatego on miał takie piękne, równe włosy. <laughs> Dlatego miał takie piękne, równe włosy. No pogadaj ze mną, no. E, ja chyba... Co? Zrobiłem coś nie tak w questie. To szybka powtórka.
Ale przecież się z nim dogadałem.
Ta, ale ze mną nie. Drax to łatwowierny idiota, który poczęstowałby orków piwem, bo pewnie im gorąco od tego słońca. Przykro mi, ale nic z tego. Powodzenia życzę.
Mhm. Czyli z Radfordem już nie pogadam. Zobaczmy, czy uda mi się coś tutaj zdziałać. Oj, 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 dobra. Chodźcie, chodźcie. Widzę, że mu się nie spieszy. Gościu! Okej, w końcu trafił. Dobra, lecę dalej. A czy tam jest jakaś jaskinia?
O! Wchodzi, wchodzi. Może tędy. Albo po prostu od tej strony? No nie, ewidentnie nic tam nie ma. O, przyszedł mi na pomoc. Dziękuję. <laughs>
Znowu ty!
Chyba znalazłem twojego kumpla.
Właśnie widzę. No tak, nie żyje. Kurwa.
Drax wspomniał, że był jednym z was.
Tak, z naszego gangu. Głupek uzależnił się od tego zielska, które sprzedają kultyści i zaczęło mu odwalać. Jak go widziałem po raz ostatni, to bredził coś o tym, jak to ich Bóg gadał do niego we śnie. Gołowaty jak nic. A potem, tydzień temu, po prostu wyszedł z obozu w samym środku nocy i już nie wrócił.
Przeszukajmy kolegę. U. Ale ma dup. Co to za notatka?
Co to?
Aha.
List?
Nie, rysunek i jakieś symbole.
Hm. Musiał to nabazgrać, kiedy był już porobiony. Możesz to wziąć. Więc Drax obiecał ci miejsce w naszym obozie. Na jajca Beliara, co za jełop. A, dobra, już chuj tam. Pewnie nie znalazłbym nieboszczyka przed zmrokiem, gdybyś nie postanowił pobuszować po krzakach. Zorganizujemy ci kawałek ubitej ziemi do spania, a nawet kolację. Przepraszam za wcześniej. Po prostu w tej zasranej dziurze opłaca się mieć oczy dookoła głowy. W każdym razie, chodź, wracamy. Mój kumpel Drax powinien już być w obozie.
No jak miło. No to pora wracać do Draxa.
A więc dorobiłeś się kumpla, Rad? Myślałem, że nie dożyję tego dnia.
Odwal się. Masz coś na obiad?
Tak, nowy mi pomógł. Znalazłeś Jorika. Hmm? Co go zabiło?
To prawdopodobnie ten cieniostwór. Musimy być uważniejsi w nocy.
Miał przy sobie ten rysunek. Spójrz.
Nie pokazuj tego gówna ludziom i przestań pleść bzdury. Jorik za dużo jarał i mu odwaliło. Koniec tematu.
Na jajca Beliara, weź się uspokój, tylko zapytałem. Powinieneś spróbować dołączyć do naszego obozu.
Ech, przez ciebie wyglądamy jak panienki gotowe wskoczyć mu w ramiona. No ale Drax ma rację. Przydadzą nam się nowi ludzie.
Ale my przynajmniej mamy sensowny plan ucieczki. Prawdziwy plan, a nie jakieś sekciarskie bzdury o śpiących bogach.
Jeśli nadal myślisz, że ten gówniany pomysł wysadzenia kopca niebieskiej rudy zadziała, to jesteś równie powalony, co tamte świry. Tak jak ten cały Y'Berion ze swoimi owieczkami. Nie zdziwiłoby mnie.
Naprawdę istnieje.
A więc to tyle. Demko było trochę krótsze niż się spodziewałem, ale to chyba pora na jakieś moje przemyślenia. A więc tak, gra na pewno wygląda ładnie, nie licząc tego mankamentu technicznego, o którym w- wspominałem wcześniej. Gra ma za dużo przekleństw według mnie. Nie mam problemu z tym, żeby postacie se przeklinały, ale jednak Gothic nigdy taki nie był. I ja wiem, że to remake, ale myślę, że powinno pozostać to no jednak ograniczone tak jak było w oryginale. Poza tym to ciężko mi się w sumie wypowiedzieć na temat całej reszty. Myślę, że ma potencjał. Na pewno aktorzy głosowi są świetni, to się nie zmieniło względem oryginału. I pozostaje chyba tylko czekać na wyjście już finalnej wersji i wtedy będziemy mogli tak naprawdę w pełni oceniać. A, i jeszcze jedna rzecz. Według mnie gra jest jednak za wolna. Jest dość ślamazarna i to jest na pewno rzecz, którą trzeba poprawić. Więc to w sumie tyle z rzeczy, które mnie najbardziej uwierały, jak grałem. I tak jak mówiłem, ja jestem dalej dobrej myśli, czekam na premierę. Dzięki wszystkim za oglądanie. Na razie.